Dziękuję wszystkim za życzenia świąteczne, za pozdrowienia, za to każde ciepłe, miłe słowo. Nawet nie przypuszczałem, że tyle ludzi będzie o mnie pamiętać. I cieszy mnie jedno, że jednak moja wiedza i dzielenie się doświadczeniem nie poszła na marne. Wiele osób rozumie to, co chcę powiedzieć o tym, co się dzieje w naszym kraju i na świecie. Wszystko będzie zależało od tego, w którą stronę będą chcieli pójść ludzie. Czy będą rezonować z tym całym medialnym szambem, będą chorzy na mediogłowie, czy będą szukać faktów i prawdy. Ja przy, przy okazji właśnie tego, tych podziękowań chciałem znów przypomnieć ten, ten, te rymy, które podobały się na początku, zwłaszcza tego całego Fixum Dyrdum, ponieważ yy, no, było bardzo mi miło poznać pewne pielęgniarki, które yy, prze-, przekaz miały odpowiedni w moją stronę, ponieważ no, dlaczego miałbym im nie ufać, skoro sam chodziłem po szpitalach i szukałem pewnych objawów tego, co było rozkręcone przez media, takich jak media Michnika, media T V N-u, to są te same media. W ogóle media należą do jednego właściciela i chcą zrobić to, co, to, co robią i, i niestety nie chciałbym, żebyśmy mieli znowu efekt taki, jak tutaj koło mnie jest cmentarz yy, wojskowy z pierwszej wojny światowej. To wszystko były biznesy. Wiele ludzi nie ma pojęcia, co to była Lusitania. Jest to bolesne, ale jak się szuka prawdy, to się wszystko znajdzie. Ja na koniec chciałem zadedykować wszystkim wierszyk, wszystkim dorosłym, młodzieży i dzieciom, <laughs> bo to było coś niesamowitego, jak porozmawiałem sobie z pielęgniarką z Włoch notabene i nagle po prostu weszły mi do głowy takie rymy, które napisałem to chyba w pięć minut albo nawet szybciej. Bezobjawowo, czyli wnioski po rozmowie z dobrą znajomą, która zainspirowała mnie do napisania czegoś na ten temat. Napisałem więc poemat.
By napisać go wzorowo, no i całkiem objawowo, by czytelnik, co ma głowę, widział to, co objawowe. Dzisiaj jest to bardzo modne, by kaganiec mieć na uszach, bo na świecie nam panuje jakiś wirus. Pewnie z U S A. Wirus w mediach się przeplata, gdzieś w powietrzu pewnie lata, ja już szukam od tygodnia, no i go znalazłem w spodniach. Tak ze strachu się sfajdałem, wiadomości oglądałem, aż śmierdziało. Daję słowo, z tym, że jest bezobjawowo. Maski nigdy nie ubrałem, nie pasuje mi z mym ciałem, a tu takie wiadomości, ponoć od poważnych gości. COVID głosą, głoszą testy pewne, tylko jakoś nie pasuje, że maseczek też nie noszą. Takie to eksperckie wuje. Ściągłem spodnie, prędko szukam, pewnie znajdę wirus z Wuhan. A tu nici, nic nie było. Wszystko się gdzieś ulotniło. Spokój na noc mama dusza, nie mam maski gdzieś na uszach, nie mam zgiełku tej pandemii. Czuję piękno naszej ziemi. Jeszcze mi tutaj wtóruje jakiś ptak. <laughs> Ech, bo jestem oczywiście na łonie natury. Piękny las, piękna pogoda, spokój, trochę takiego relaksu, przemyśleń. Ile osób udało się, że tak powiem, uratować, żebyśmy sobie mogli złożyć właśnie życzenia w tym roku i myślę, że i w przyszłym, i w następnym. Byle tylko mieć świadomość tego, co się dzieje i żeby to wszystko rosło niczym ciasto na świąteczne stoły. Także dziękuję wszystkim za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się.